Czy czujesz, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, dobrobyt zawsze wydaje się uciekać z twoich dłoni? Jakby istniała niewidoczna bariera między tobą a obfitością, na jaką zasługuje? Co jeśli powiem ci, że istnieje prosta fraza, potężny klucz, który, powtarzający się 100 razy, może odblokować tę barierę i wyrównać z nieskończonym przepływem bogactwa? W tym filmie przedstawię wam metodę, która nie zależy od formuł szczęścia, charyzmy ani magicznych. Jest to sprawdzone narzędzie, które łączy podświadomość z energią kwantową manifestacji. Powtarzając to potężne zdanie, aktywujesz swój stan alfa-teta i zaczniesz zamieniać umysł w prawdziwą roślinę dobrobytu. Jeśli jesteś gotowy, aby otworzyć drzwi obfitości, żyj nieoczekiwane możliwości i poczuć dobrobyt kwitnący w każdym obszarze twojego życia, idź ze mną. Nie zapomnij zasubskrybować, zostaw swoje podobne i aktywuj dzwonek, abyś nie przegapił żadnych wskazówek, które na zawsze zmienią twoje relacje z pieniędzmi. Teraz wszystko jest teraz idealnie wyrównane na twoją korzyść. Czy kiedykolwiek miałeś ten déjà vu lub brzeg zaklęcia pieniędzy, skoro wygląda na to, że coś dobrego się wydarzy? Te znaki są czymś więcej niż prostymi zbiegami okoliczności. Są to oznaki, że twój umysł zaczyna dostroić się do częstotliwości dobrobytu. Kiedy tak się dzieje, rzeczywistość zaczyna kształtować to, co wibrujesz, i zaczynają się pojawiać możliwości. Reality kwantowe pokazuje nam, że nic nie jest przez przypadek. Te przypadki okoliczności są synchronizacją, wiadomości z twojej podświadomości, zgodne z twoim pragnieniem obfitości. To tak, jakby wszechświat wysyła małe przypomnienia, mówiąc, że jesteś na dobrej drodze, aby przejawiać bogactwo i sukces. Dlatego ważne jest, aby zwrócić uwagę na te znaki i rozpoznać aktywną rolę, jaką odgrywają twój umysł w tworzeniu rzeczywistości finansowej. Im więcej łączysz się z tymi doświadczeniami, tym bardziej wzmacnia dobrobyt, przygotowując teren do następujących przeprogramowania mentalnego. Jacobo Grinberg był badaczem, który pogrążył się głęboko w związku między umysłem a rzeczywistością, dowiadując się, jak nasza świadomość może kształtować otaczający nas świat. Badał technologię mentalną, która według doniesień ma moc odblokowania obfitości i dobrobytu, coś, co było nie tylko na papierze, ale stało się prawdziwym tajnym eksperymentem prowadzonym przez duże instytucje. Wyobraź sobie, że możesz uzyskać dostęp do niewidzialnego pola, w którym twój umysł tworzy idealne warunki na pieniądze i sukces, przepływa do ciebie.
Grinberg nazwał to polem syntycznym, siecią energetyczną, która łączy wszystko, a kiedy jesteś z nią dostrojenie, twoje życie finansowe może się radykalnie zmienić, tak jakby drzwi otworzyły się magicznie. Pomimo tajemnic i zniknięcia naukowca esencja jego pracy pokazuje, że dobrobyt nie jest wynikiem szansy, ale głębokiego związku między jego umysłem a rzeczywistością kwantową. Reprograf, podświadomość, używając potężnych fraz i stanu alfa-teta, jest kluczem do aktywacji tej technologii mentalnej w tobie. Fizyka kwantowa ujawnia, że pieniądze i dobrobyt nie są po prostu na zewnątrz czekające na znalezienie, wynikają one z interakcji twojego umysłu z wszechświatem. Twoja uwaga jest jak magnes, który upada możliwości i materializuje się, jak chcesz. Oznacza to, że nie obserwujesz tylko obfitości, ale ją tworzysz. Kiedy rozumiesz, że twój umysł ma tę kreatywną moc, wszystko się zmienia. Przeprogramowanie mentalne nie jest już odległą koncepcją i staje się codzienną praktyką, w której kierujesz energią, aby przyciągnąć pieniądze, możliwości i wzrost. Dokładnie ta dynamika aktywujesz, powtarzając frazy, które łączą twoją podświadomość z przepływem dobrobytu. A oto sekret. To świadome stworzenie rzeczywistości dzieje się tylko wtedy, gdy naprawdę wierzysz, kiedy twój umysł i serce są dostrojeni. Wyrażenie „wszystko jest teraz idealnie wyrównane na moją korzyść” jest wyzwalaczem tego związku, pomagając przekształcić twoje myślenie w prawdziwe wyniki finansowe. Słowa mają niezwykłą moc, jeśli chodzi o dobrobyt. Specyficzne frazy, takie jak mantry, działają bezpośrednio na podświadomości, aktywując obwody neuronowe, które kształtują ich przekonania na temat pieniędzy i sukcesu. Wyrażenie „wszystko jest teraz idealnie wyrównane na moją korzyść” to coś więcej niż piękne zdanie, jest to potężne polecenie, które sprawia, że twój mózg działa na twoją korzyść. Powtarzanie tego wyrażenia z intencją generuje głębokie przeprogramowanie, pukając do starych bloków, które zapobiegają przybyciu obfitości. W stanie alfa-teta twój umysł staje się bardziej otwarty, jak gąbka pochłaniająca każde słowo i tworząc nowe połączenia, które przekształcą jego związek z pieniędzmi. W ten sposób manifestacja zaczyna zyskać siłę. Ponadto świadome użycie tej frazy pomaga zwiększyć częstotliwość wibracyjną, dostrojając cię do rzeczywistości, którą chcesz. Kiedy umysł jest wyrównany, synchroniczności zdarzają się częściej, pokazując, że dobrobyt zbliża się, prawie jako naturalna konsekwencja tej wewnętrznej transformacji. Aby ta technika przeprogramowania umysłowego była naprawdę skuteczna, niektóre warunki są niezbędne.
Pierwszym z nich jest powtórzenie potężnej frazy dokładnie 100 razy, tworząc mocny i solidny wzór w podświadomości. To powtórzenie jest nie tylko rytuałem, ale sposób na wzmocnienie przesłania, że dobrobyt już jest w drodze. Idealnym momentem dla tej praktyki jest przejście między czuwaniem a snem, tak zwanym stanem alfa-teta. W tej chwili twój umysł jest bardziej otwarty i otwarty, umożliwiając przesłanie frazy głęboko przenikać i zacząć reorganizować twoje ograniczające przekonania dotyczące pieniędzy i obfitości. Jest to idealne okno do aktywowania manifestacji. Ale nie wystarczy powtarzać mechanicznie. Wiara w zdanie musi być prawdziwa, odczuwana w sercu. Ta gęstość wiary jest tym, co napędza synchroniczność i sprawia, że wszystko jest teraz doskonale wyrównane na twoją korzyść. Bez tego autentycznego połączenia proces traci siłę, a wyniki wymagają czasu. Wielu, którzy przyjmują praktykę powtarzania potężnego zdania stukrotności, zgłasza szybkie i zaskakujące zmiany w swoim życiu finansowym. Synchroniczności związane z pieniędzmi zaczynają pojawiać się, takie jak nieoczekiwana możliwość pracy lub dodatkowe wejście, które wydawało się mało prawdopodobne. Te zbiegi okoliczności nie są szansą, ale odruchami twojego umysłu zgodnie z kwantową rzeczywistością dobrobytu. Również ta transformacja jest nie tylko na zewnątrz. Ciało i emocje również reagują z większą równowagą i energią, uwalniając bloki, które kiedyś utrudniały ich przepływ finansowy. Związek z podświadomością, aktywowany przez powtórzenie zdania, powoduje sprzątanie umysłowe, które stanowi miejsce na nowe możliwości bogactwa i sukcesu. Nawet złożone relacje i sytuacje finansowe zaczynają się rozwiązywać, co pokazuje, że manifestacja wykracza poza fizyczne pieniądze i osiąga całkowitą harmonię. W przypadku dyscypliny i wytrwałości wyniki gromadzą się, co dowodzi, że obfitość jest naturalną konsekwencją przeprogramowanego umysłu dla sukcesu. Pomimo siły przeprogramowania umysłowego w celu przyciągnięcia dobrobytu, konieczne jest stosowanie tej techniki z czystą odpowiedzialnością i intencją. Kiedy potężna fraza jest używana do samolubnych celów lub do manipulowania rzeczywistością wyłącznie dla osobistych zysków bez etyki, może wygenerować to, co nazywamy dysonansem syneki. Ta nierównowaga tworzy blokady, które zakłócają przepływ obfitości. Prawdziwa manifestacja zdarza się, gdy jego intencja jest dostosowana do jego autentycznego ja i większego dobra. Zrównoważony dobrobyt jest wynikiem zrównoważonego celu, w którym starasz się rozwijać bez szkody innych i szanowanie powszechnych przepisów. Bez tej świadomości technika może prowadzić do większych zamieszania i trudności. Dlatego przed powtórzeniem zdania zastanów się nad swoją motywacją.
Użyj tej mocy, aby pozytywnie przekształcić swoje życie, przynosząc korzyści nie tylko wam, ale także do otoczenia. Tak więc wszystko jest doskonale wyrównane na twoją korzyść, a dobrobyt płynie naturalnie i ciągle. Poprzez powtarzanie potężnej frazy i pogłębianie przeprogramowania umysłowego, jego postrzeganie pieniędzy i sukcesu zaczyna się radykalnie zmieniać. To, co kiedyś wydawało się szczęśliwym lub przypadkiem, ujawnia się teraz jako wyraźne wzorce synchroniczności i przepływu obfitości, co pokazuje, że dobrobyt jest skryptem, który współtworzysz. Ta transformacja występuje, ponieważ jej podświadomość zaczęła uchwycić subtelne sygnały ze wszechświata, ujawniając, że wszystko jest połączone z kwantowym polem możliwości. Zaczynasz zauważać możliwości finansowe, w których kiedyś widziałeś przeszkody, i zdajesz sobie sprawę, że rzeczywistość jest bardziej dostosowana do twoich życzeń, niż myślałeś. Ten nowy wygląd sprawia, że cykl dobrobytu wzmacnia, gdy twój umysł dostosowuje się do częstotliwości obfitości, stając się aktywnym partnerem w procesie manifestacji. Z czasem jesteś zaskoczony, widząc, jak wszystko doskonale się wyrównuje na moją korzyść. To nie tylko zdanie, ale stała rzeczywistość. Aby upewnić się, że technika działa, a uzyskasz wszystkie korzyści płynące z przeprogramowania umysłowego, niektóre zasady są fundamentalne. Po pierwsze, unikaj dzielenia się wynikami z sceptycznymi ludźmi, ponieważ energia wątpliwości może osłabić synchroniczności i opóźnić manifestację dobrobytu w twoim życiu. Inną potężną praktyką jest zapisanie wszystkich synchronizacji i małych znaków, które postrzegasz podczas tego procesu. Ten zapis pomaga wzmocnić twoją wiarę w technikę i utrzymuje podświadomość skoncentrowaną na przepływie obfitości. Ponadto odczuwanie wdzięczności za każde osiągnięcie, nawet małe, zwielokrotnia energię dobrobytu. I oczywiście wytrwałość jest niezbędna. Wielu rezygnuje z tury właśnie wtedy, gdy demonstracja ma się zmaterializować. Pozostań stanowczo, powtarzając wyrok i wierząc, ponieważ wszechświat reaguje na jego spójność. Te złote zasady są podstawą przekształcania niemożliwego w codzienną rutynę dobrobytu. Dzisiaj chcę rzucić Ci wyzwanie, abyś powtórzył zdanie: wszystko jest teraz idealnie wyrównane na moją korzyść 100 razy dziś wieczorem, najlepiej w stanie alfa-teta, kiedy twój umysł jest bardziej otwarty na pochłanianie tej energii z dobrobytu. Ta prosta praktyka może być pierwszym krokiem do potężnej transformacji finansowej. W ciągu następnych 72 godzin uważnie obserwuj synchronizację, nieoczekiwane możliwości i zmiany emocjonalne związane z pieniędzmi i obfitością, które zaczynają pojawiać się w twoim życiu.
Zapisz wszystko, ponieważ te zapisy będą konkretnym dowodem na to, że twój umysł tworzy nową, dobrze prosperującą rzeczywistość. Pamiętaj, podziel się swoim doświadczeniem tylko z tymi, którzy wierzą w moc świadomej manifestacji. Z dyscypliną, wiarą i skupieniem zdasz sobie sprawę, że dobrobyt nie jest odległym snem, ale naturalnym konsekwencją, gdy twój umysł jest wyrównany i przeprogramowany do sukcesu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałoby twoje życie, gdyby dobrobyt był stałym, a nie rzadkim wydarzeniem? Teraz, gdy znasz tę potężną technikę, pytanie brzmi, czy chcesz zrobić kolejny krok i powtórzyć to zdanie 100 razy, aby naprawdę zmienić twój umysł i rzeczywistość finansową? Jak możesz skupić się i wiarę, aby wszystko teraz idealnie się wyrównało na moją korzyść przestaje być prostym zdaniem i odwrócić swój nowy sposób życia? Jakie synchroniczne i możliwości jesteś gotowy do rozpoznania i witania w swoim życiu? Nie pozwól, aby ta szansa minęła. Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i śledź treść, która pogłębia Twoje połączenie z obfitością i dobrobytem. Wszechświat jest gotowy spiskować na Twoją korzyść, a co z Tobą?